Pasterzu? Pasterzu Jonathanie? Proszę ciebie bardzo. Kontrolę zrób. Halo. Halo. Ale to nie jest zielonka. To nie zielonka. Johnny, weź se zrób. No. No. No, przegnaj je, bo... Już? Kontrola zrobiona? Nie, jeszcze nie. No chodź już, chodź. Johnny. Już, chodź. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Chodź tu. O, chodź tu. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, ty nadasz się. Chyba ci pannę kupię. No. Co ty tu, co ty? Nadajesz się. Ja myślałem, że ty się nie nadajesz, a ty się nadajesz. Ty się nadajesz. No.